Jeśli szukasz doradcy, a nie sprzedawcy, to idealnie trafiłeś. Nazywam się Tomasz Kurek. Od dwa tysiące dwudziestego roku pomogłem w realizacji ponad czterystu inwestycji. Od pomp ciepła, przez piece peletowe, piece zgazowujące drewno, aż po fotowoltaikę z magazynami energii. Pomagam właścicielom domów oraz firm wybrać rozwiązanie tak, żeby było opłacalne i dopasowane do ich potrzeb. Pracuję dla Ciebie, a nie dla producenta ani hurtowni. Więc polecam tylko to, co faktycznie się u Ciebie sprawdzi, a nie to, co akurat leży na magazynie. Dobrze wiem, że inwestycja w odnawialne źródła energii to dla wielu z Was stres i obawa przed przepłaceniem. Dlatego przeprowadzam klientów przez cały proces. Od analizy domu, przez dobór, po montaż, odbiór instalacji oraz pozyskanie dotacji. Jeśli chcesz podjąć decyzję bez presji sprzedaży i mieć pewność, że wybierasz dobrze, zostaw obserwację, tu znajdziesz konkrety, a nie marketingowe obietnice.